Kryzys męskości to kryzys rodziny. To krótkie sformułowanie nie jest dalekie od prawdy. Mężczyzna od wieków występował w roli kogoś, kto broni, zapewnia byt i daje siłę rodzinie. Tak było kiedyś, a dziś? Nie jest oczywiście tak, że wszyscy obecnie żyjący na świecie mężczyźni nie spełniają swojej dawnej roli. Jednak każdy z nas widzi jak na dłoni infantylizację rodzaju męskiego. Ten proces, jak mówi dr Mieczysław Guzewicz, przyspieszył po roku 1945.
Jak się wgłębiamy w tą rzeczywistość kryzysu, kryzysu w ogóle wartości, to bez problemu można dostrzec, że mężczyźni się z wielu płaszczyzn, za które powinni być odpowiedzialni, wycofali. I to jest jeden z przejawów kryzysu, jeśli chodzi na przykład o podejmowanie walki o małżeństwo, kiedy przed ołtarzem, mówimy o małżeństwach sakramentalnych, wypowiada mężczyzna słowa przysięgi, a potem z wielką łatwością łamie tą przysięgę. I to, że ja akurat należę do wspólnoty mężczyzn Świętego Józefa, jest ciekawostką, dlatego że ta wspólnota powstała w Stanach Zjednoczonych, w kręgu różnych duszpasterskich działań w kościele katolickim, ale wzorowana była na męskich wspólnotach w kościołach protestanckich, które tam miały taką bardzo wymowną nazwę Promise Keepers, czyli dotrzymujący przyrzeczeń. I to rzeczywiście jest takie niezwykłe dotknięcie, jeśli się nam, mężczyznom, uświadamia, że jednym z przejawów prawdziwej męskości jest dotrzymywanie przyrzeczeń. Teraz jak tak sobie cofniemy się do historii, to jeszcze chyba do niedawna, no nie wiem, myślę, że tak wyraźnie do pokolenia II wojny światowej, od chociażby przysięgi zarówno formacji wojskowych, jak i formacji różnych ugrupowań podziemnych, opierały się na składanej przysiędze. Ślubowano na wierność ojczyźnie, na wierność tym wartościom związanym z wolnością i ci chłopcy byli przekonani, że za wierność tej przysiędze trzeba również oddać życie. I tak funkcjonowali. Tak przecież potem po zakończeniu wojny też żołnierze wyklęci postępowali, byli wierni wartościom, ale też wierni przysiędze. Przy czym to trwało nieprzerwanie do II wojny światowej, ale przez wiele stuleci wcześniej, kiedy tak rozumiano ten etos męskości, że mężczyzna to jest ktoś, kto bez zawahania potrafi być gotowy oddawać życie w imię obrony największych wartości. I wśród tych wartości, no oczywiście w przestrzeni Kościoła to jest wiara, ale wśród tych wartości też jest wolność. Jeśli się czyta na przykład właśnie to, w jaki sposób chłopcy w legionach od 14 roku do 17, potem w czasie I wojny i w czasie wojny bolszewickiej ginęli, bez zawahania ginęli, to można mieć odczucie, że to jakaś brawura, że to może jakaś taka irracjonalna odwaga. Nie. Oni mieli tak głęboko wpojone, że trzeba iść walczyć za wolność ojczyzny i nawet być gotowym oddać życie, ponieważ są wartości, za które się życie oddaje bez zawahania. I teraz myślę, że chyba zauważyliśmy to, że zostało to tak przetrącone po 1945 roku, kiedy ten system przyszedł, który absolutnie się nie odwoływał do tych wielowiekowych tradycji, bo chociażby właśnie wspomniani legioniści czy żołnierze wojny 1920, bo to nie była wtedy tylko Bitwa Warszawska, to wielu z nich było formowanych i uformowanych na trylogii, po prostu na trylogii. To dla nich była taka osobista lektura obowiązkowa. I nagle po 1945 roku myślę, że niszczono te wartości, pokazując inne ideały, nie powiem, że wartości, tylko jakieś inne cele i ideały. Zaprzężono mężczyzn do ciężkiej pracy w takim stylu komunistycznym i też rozpijano to społeczeństwo, szczególnie właśnie społeczeństwo męskie, po to, żeby zniszczyć w mężczyznach to poczucie dążenia do prawdy, dążenia do potrzeby jakby refleksji, zastanawiania się. I to był początek, myślę, takiego głębokiego kryzysu, bo, że tak powiem, te działania ideologiczne idące w tym kierunku niszczenia tego etosu, one się tylko ciągle rozwijają i pogłębiają.
Dr Mieczysław Guzewicz jest specjalistą od teologii biblijnej. Jest autorem licznych publikacji i opracowań z zakresu problematyki małżeństwa i rodziny, wychowania religijnego dzieci, cierpienia w Biblii. Prowadzi rekolekcje, konferencje i prelekcje dla osób chorych, środowisk medycznych, duszpasterzy, doradców życia rodzinnego, narzeczonych, małżonków i rodziców. Jego recepta na sukces na wszystkich płaszczyznach życia człowieka jest bardzo konkretna.
Projekt Pana Boga na ludzkość. Nikt nic doskonalszego nie wymyślił i nigdy nie wymyśli. Trwały, heteroseksualny, monogamiczny związek małżeński otwarty na potomstwo. Projekt Pana Boga. I to jest główny warunek sukcesu na każdej płaszczyźnie życia społeczeństwa. Kto to dzisiaj głosi? Gdzie to jest dzisiaj głoszone? No sorry, nie? No więc, tak jak ksiądz Jacek mówi, że my na wiele rzeczy się zgadzamy, my ciągle się na wiele zgadzamy i my ciągle oddajemy przedpole bez walki. Ja nie wiem, przepraszam, ja przez długie lata jestem w duszpasterstwie, kilkanaście lat byłem w Radzie do Spraw Rodziny Konferencji Episkopatu Polski i w takim wymiarze czysto ludzkim to mi cały czas po prostu skrzydła opadają i sił brakuje i pytanie stawiam, co jeszcze się musi wydarzyć, żebyśmy się w tym naszym polskim Kościele i duszpasterstwie obudzili. Przy czym no to realnie tak oceniam, ale to mi nie odbiera energii do pracy. Ja to po prostu robię na tyle, na ile wlezie właśnie to, żeby głosić tą dobrą nowinę o pięknie małżeństwa i rodzicielstwa, bo taki jest zamysł Pana Boga wobec ludzkości, a my jeszcze, mówię, mamy dużo możliwości i nie zrażajmy się liczbami. My wobec tych, wobec których mamy ten zasięg oddziaływania, mamy to robić z całym zaangażowaniem.
Współczesny świat zachodni ukazuje błędny obraz mężczyzny jako umięśnionego, pełnego sukcesu macho, albo jako infantylnego chłopca poszukującego opiekuna. Tymczasem o byciu prawdziwym mężczyzną decyduje to, jak podchodzimy do problemów i jak je rozwiązujemy. Czy idziemy na mierne kompromisy, żeby tylko nie stoczyć walki? To ważne pytanie, ponieważ ucieczka od problemów alkohol, seks, hazard i inne zgubne praktyki z pewnością nie jest cechą prawdziwego mężczyzny. Także siła wytrenowanych mięśni i groźnie wyglądające tatuaże o tym nie stanowią.
Trzeba przeżyć swoje upadki, żeby się podnieść, żeby zrozumieć, że Pan Bóg mnie wspiera, wspomaga w tej drodze do bycia prawdziwym mężczyzną i no nie udawać kogoś, kogo nim nie jestem, kogoś, kim nie jestem, nie udawać macho w tym życiu, nie udawać, że wszystko jestem w stanie zrobić sam, nie udawać, że wszystko mogę zrobić, nie udawać, że wszystkie ciężary jestem w stanie udźwignąć, tylko zawierzyć tą drogę Panu Bogu. I prawdziwe męstwo to jest właśnie, myślę, że przyznanie się i do błędu, przyznanie się do tego, że wielokrotnie jestem słaby, nie domagam i że potrzebuję tej łaski, tego wsparcia, mocy z wysoka i wtedy dopiero jestem tym mężczyzną kompletnym.